Idziemy w bardzo fajnym kierunku, bardzo mi się to podoba. Będę turystą pełną mordą. W życiu już nie pójdę na Hafengeburtstag. Nie mam czego tam szukać i nie będę wam tego pokazywać, tym bardziej polecać i zachęcać. No chyba. No niestety w tym roku wyszło to jakoś dziwnie, zaraz będę to opowiadał na live'ie. Generalnie turyści to widzą, jak przychodzą. Słuchajcie, wszechobecne płoty po tej stronie Elby, czyli po tej mojej stronie. Płoty, siatki ograniczyli to do maksimum, do minimum, to a nawet nie ma co kręcić. Spróbuję z drugiej strony uruchomić live'a. Dobra, to jest Elbtunnel, o nim już opowiadałem, ale tak jak obiecałem, będzie specjalny odcinek o nim, ale muszę się tu wybrać w momencie, kiedy nie będzie no, tak dużo ludzi, bo dzisiaj jest wyjątkowo dużo. Idziemy. Tam na końcu jest wyjście, chyba.
Kolejna luźna uwaga. Ja sobie idę wolno, bo mam na to ochotę albo po prostu fizyka mi na to pozwala. Idę wolno. Za mną już nie, ale było parę wagoników, ludzi się wysypało i słuchajcie, wiesz jaki problem jest w tym, że ja idę wolno? Słuchajcie, żeby obok mnie, proszę, jest pusto. Tu można iść. Patrzcie. Ale w momencie, kiedy ja sobie tu drepczę po tym chodniczku wolno, bo mi się chce iść wolno, to nagle jakiś dziadek zaczął mnie łapami przesuwać, bo ja mam pędzić w tym samym tempie, co to całe stado baranów. Oni pędzą, bo czas spędzony w tunelu jest określony. Po prostu tu się wykupuje bilety, jak długo można być w tym tunelu. Oczywiście sobie robię jaja. Możesz tu siedzieć cały dzień w tym tunelu, nikt ciebie nie wygoni. No chyba że służby zobaczą ciebie na kamerze, to gonią. Ale tak możesz siedzieć tu cały dzień. I w tym momencie nagle stwarzam problem, będąc na chodniku dla pieszych, że idę sobie wolno, a nie zapierdalam jak głupi baran do przodu ze wszystkimi. B, B, B. Właśnie o tym mówiłem, chodząc po prawej stronie, będąc na chodniku, idę sobie grzecznie pod ścianą, nie? Idę za wolno, kurwa, stwarzasz człowieku problem. Masz być taki sam jak wszyscy i zapierdalać tak samo jak wszyscy. Bądźcie baranami dalej. Zero indywidualizmu. Ja Niemców dawno już o to podejrzewałem, że oni właśnie mają tendencję do łączenia się w grupy i podążania instynktem baranim, bo oni tacy są. Ale no, myślałem, że młodsze pokolenie będzie trochę inne. A tu starszy dziadek mnie popycha, o, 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 bo, bo, bo on pędzi chodnikiem. I on musi pędzić w tym samym tempie, co reszta baranów. Dupa odpada. Po prostu przestaję rozumieć tych ludzi. Rower se kupię i wyjadę, kurwa, na pustynię. Aha, jedna rzecz. Jeżeli kiedykolwiek będziecie mnie szukać, to patrzcie na koniec kolejki. Z pewnością tam będę.
To się nazywa. To się nazywa. To się nazywa. To, to się nazywa Georgswerder Energy Berg. Ok, powiedziałem to wolno, bo bym tu cały dzień stał. To, co widzieliśmy, to jest naprawdę namiastka tego, co ja widziałem, przyjeżdżając do Hamburga. To była po prostu zabawa dla dzieci zasłonięta statkami, a reszta tu na brzegu wydawać kasiurę. Eh, następna turystyczna rzecz, która dzisiaj już mi się rzuciła w oczy, to wejście i sama atmosfera wokół y, Muzeum Ballinstadt. Tam nie ma ławek, żeby dupę posadzić. Dlaczego tam nie ma ławek? A już tłumaczę. Dlatego, że ławki są w środku muzeum, gdzie jest restauracja. Więc jeżeli macie ochotę po upalnym dniu posadzić dupę przed Muzeum Ballinstadt, trzeba wejść do środka, wejść do restauracji i najprawdopodobniej nie za friko się tam nie wysiedzicie, będzie trzeba chociaż wodę zamówić. Brawo, brawo.
Przyjeżdżamy. E, dobra, to jest ta górka, nie, nie ma co pokazywać. Tam se można pójść, płot stoi zamknięte, płot stoi zamknięte, nie przejedziesz. Tutaj też nie wjedziesz, tutaj też nie wjedziesz, tam nie ma. Teraz tutaj do góry pójdziecie, tam do info punktu są schody do góry. Oczywiście dla chodzących inaczej jest budka taka, rowerek elektryczny, obsługiwany przed, przede wszystkim przez tych ludzi z tego punktu, czyli przez obsługę tej górki. Można wynająć elektryczny i sobie elektrycznie pojechać do góry. Bo to, kurwa, jest nieelektryczne. Turysty, tamto turystyczne, elektryczne, fuj, działa bardzo dobre. To prywatne, turystyczne, B, to nie jest, tu nie wolno wpuścić do parku eko. Y, okazuje się, że nie mam ekodeski, no. Kupiłem chyba spalinową ekodeskę. Jestem zakręcony. Teraz tak, dobra, ten wiatrak już się przestał kręcić, bo to ma na pewno taką zdolność energetyczną jak moje chęci do nauki Esperanto, podejrzewam.
Prądu. Dobra.
Ściema naokoło zielona, zielona ściema. Moja spalinowo-elektryczna deskorolka do góry nie pojedzie, bo tam jest elektryczny rowerek ichni, którym się pojedzie. Ławeczki przed Ballinstadtem nie ma, bo są w środku, trzeba, trzeba wejść do kawiarni, coś zamówić, tam dupę posadzić. Idziemy w bardzo fajnym kierunku, bardzo mi się to podoba. Będę turystą pełną mordą. W życiu już nie pójdę na Hafengeburtstag. Nie mam czego tam szukać i nie będę wam tego pokazywać, tym bardziej polecać i zachęcać. No chyba że macie ochotę wydać kasiurę. Ale na to zawsze jest czas i miejsce. A tutaj ściema kolejna, kolejna ściema, łącznie z tym pseudodawaczem, który prąd produkuje. Gówno, żadnego prądu nie produkuje, produkuje limity na C O dwa, którymi się handluje. Ot cała tajemnica. Moja elektrodeseczka tam do góry nie pojedzie, bo ona nie jest eko. Nie wiem. Kupiłem spalinową deskę elektryczną. Pierwsza chyba na rynku. Jedziemy do tego końca przygody turystycznej międzynarodowej. Jednych odwiedziliśmy, teraz odwiedzimy drugich, bo to miejsce, w którym byliśmy, to jest kłamstwo. Pa, pa. Miejsce dobre jak inne. Dwa zdania do hamburgerowej turystyki. Ech, kochany Hamburgu, tutaj mnie zaskoczyłeś bardzo źle. Dlaczego? W paru miejscach, w których byłem turystycznych, gdzie teoretycznie powinienem zapłacić wejściówkę, Okazało się, że jako hamburger nie mam żadnych zniżek. Okej. Byłem nieprzygotowany, mogę nie wiedzieć. Jesteś głupi, nie znasz się. Stara zasada. Siadam, czytam, dowiaduję się. Okazuje się, że in Hamburg oferuje oczywiście jakieś mm, zniżki typu karnety, typu y, karty y, miejskie Hamburg. Y, dotyczy to y, y, zniżek typu od powiedzmy dwunastu do szesnastu procent na każdą z atrakcji. Co najgorsze, y, są one wszystkie ograniczone czasowo. Od czterech do siedmiu dni. Nie wiem dlaczego tak, tak ktoś podjął decyzję, ale te, które znalazłem, to były w granicach właśnie od czterech do siedmiu dni. Tam jedna była chyba na jedenaście dni. Kto tak wymyślił, nie wiem. Ale powiem wam, wtrącę, no okej. Jeżeli miasto ma w nazwie Rajsie, bogate, no to trzeba jechać na bogatości. Tutaj nie ma zlitu się, tak? Yy, ale myślałem, że hamburgerów jakoś to ominie, w jakiś sposób yy, będziemy jako wpisujący się w to tutaj całe dziedzictwo hamburgerowe, będziemy w jakiś sposób nagradzani, promowani. No nie jesteśmy. Powiem, że z vlogów, yy, z vlogów takich podróżników jak Cash lub Bartek po krajach azjatyckich, po tych dzikich krajach, łatwo się dowiedzieć i tam zobaczyć, że oni trafiając na różne miasta, na różne atrakcje turystyczne, bardzo takie egzotyczne, których, prawda, nie spotkacie nigdzie indziej, tylko tam, okazuje się, że powiem, będę mówił zupełnie ogólnie. Powiedzmy, że wstęp kosztuje dziesięć dolarów dla turysty, ale obok jest napisane, że dla mieszkańca i dla tubylca jest to na przykład tylko dwa dolary. I to jest wpisane na stałe w miejsce, na wejście do tej, do tych atrakcji turystycznych, więc um, panie miasto Hamburg, jestem trochę zawiedziony. Pa.